Już jest ponad 330 tysięcy złotych, a liczenie wciąż trwa. Dębicki Sztab Kwiatek jak zawsze idzie na rekord. To był szalony 32 finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od samego rana działa się magia w całym mieście, powiecie, kraju, a nawet świecie. Dębica tradycyjnie dołączyła do wspaniałej WOŚP-owej rodziny, bo tu wszystko gra okej.
Sumy są piękne, zdarzają się 500, także jest nieźle.
Bardzo chętnie dębiczanie dają, co cieszy, bo dla wielkiej sprawy to robimy.
Warto pomagać. Trzeba pomagać innym, zwłaszcza potrzebującym.
A warto pomagać, pewnie. No.
To jest bardzo miłe, że ludzie dają.
Cieszymy się, że w dniu finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy każdy poprzez różne pasje, tak jak tutaj pasje motoryzacyjne, pasje sportowe, pasje muzyczne, pomagamy.
Dzisiaj jak zwykle przygotowaliśmy poduchy z sercami, które szyli mali strażacy wraz z rodzicami. I dodatkowo atrakcją dzisiaj w Galerii Raj było fotobudka 360 stopni.
To jest bardzo ważna sprawa, zwłaszcza PŁUCA po pandemii, gdzie wiele osób ma wiele powikłań i tym bardziej trzeba wspierać takie akcje i no oczywiście w Dębicy jak zwykle jest wiele atrakcji i tym bardziej się cieszymy.
Dlaczego warto pomagać? No, dobro zawsze do nas wraca i dobro jest taką, myślę, najwyższą wartością, jaką możemy ofiarować drugiemu człowiekowi.
Bawimy się w ten dzień, łączymy przyjemne z pożytecznym i co? Pomagamy i dobrze się bawimy. I to najważniejsze.
Serce całej imprezy jak zawsze biło w Domu Sportu, gdzie czekało mnóstwo atrakcji. W tym roku graliśmy dla dzieci i dorosłych. Cel – płuca po pandemii.
Licytacje przebiegają świetnie, praktycznie już wszystko wylicytowaliśmy za naprawdę dobre pieniądze, także to, jak tutaj ludzie zostawiają serducho, to dziękujemy i będziemy dziękować przez cały rok, aż do następnego finału.
Jest czadowo, przyjechałem do rodziny, ale to mi dał znać, że dzisiaj jest gracie w Mosirze, mówię jestem. Wziąłem całą rodzinę, tam siedzi cała ekipa, jestem. Młoda hula na Dmuchańcach, świetna inicjatywa, jak ktoś przychodzi z dzieckiem, super, nic tylko pomagać.
Wydaje nam się, że po prostu jest to bardzo taka inicjatywa, która może pomóc wielu osobom. No i warto w tym korzystać, warto pomagać innym, bo nie wiadomo, co tak właściwie może się stać i może tak właściwie kiedyś uratować to komuś z nas życie.
Bardzo fajnie pomagać, ogólnie pomaganie to jest serio bezinteresowne w ogóle, to jest super sprawa. No i myślę, że to tak urozmaica w ogóle tą całą Dębicę, że tutaj się coś dzieje i wszyscy się fajnie dobrze bawią.
Cieszymy się
Że możemy nowe pokolenie zaszczepić zbieraniem na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku już będzie sam z małą puszką biegał.
Mieszkańcy występowali, licytowali, pomagali. Każdy dołożył swoją cegiełkę do tego wspaniałego wydarzenia. Wielką niespodziankę jak zawsze zrobiła firma Śnieżka.
Już od 22 lat jesteśmy tutaj, tu gdzie gra Dębicki Sztab i nie mogło nas zabraknąć w tym roku. Jesteśmy i dokładamy swoje serce do tego czerwonego serduszka.
Każdy chyba czuje dar taki od siebie, bo każdy z tego korzysta i oby tak dalej. Najważniejsze, że wszystko w porządku i dzieje się.
Tylko cieszy, bardzo się właśnie z tego można być dumny, że mieszkańcy Dębicy od rana do tych późnych godzin popołudniowych są z nami, licytują i myślę, że kwota, o której tutaj mówimy, już jest, można powiedzieć, pobity rekord, tylko świadczy o tym, że lubimy pomagać i lubimy w takich sytuacjach, gdzie trzeba pomóc drugiemu człowiekowi sprężyć się i zadziałać. Za to z całego serca dziękuję.
Oj, gramy, gramy. Dzisiaj piękna impreza, tłumy na trybunach. Od wielu lat nie było tylu ludzi. To bardzo cieszy, że jest tyle ludzi dobrego serca, którzy chcą wesprzeć naprawdę szczytną inicjatywę, bo tak naprawdę nikt z nas nie wie, kto będzie kiedy korzystał z tego sprzętu szpitalnego. Obyśmy nie musieli, ale tak naprawdę nie wiadomo. Ale zawsze przyda się komuś innemu. Za to trzymajmy kciuki.
Sztab Kwiatek zawsze jest orkiestrą i co roku zawsze widzimy coraz większe zainteresowanie. Myślę, że nasza inicjatywa jako sztabu jest naprawdę bardzo widoczna, dlatego że wiele osób się włącza i nasi wolontariusze pod kierownictwem pani Małgorzaty Burcy naprawdę świetnie działają. Mówię nasi, czyli wszyscy, którzy są związani z orkiestrą, ze wszystkich szkół, ze wszystkich gmin i tak dalej, i tak dalej. No myślę, że warto coś takiego organizować co roku. Jesteśmy dumni, że utrzymujemy się jako sztab i jesteśmy naprawdę zorganizowani.
Dębicki finał WOŚP tradycyjnie otworzyła 11. Motoorkiestra. Działo się nie tylko na rynku, ale również w innych częściach miasta. Głośno było nie tylko w Dębicy. Z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy zagrała także gmina Dębica, Brzostek, Jodłowa oraz Żyraków.